Witam wszystkich, ja jestem Spider i to będzie odcinek z startu nowej edycji na boksie P V P. Streama ze startu nie było, no bo yy, itemków w ogóle nie ma i tak dalej. No i tak. Zacznijmy od tego, że edycję zacząłem dosłownie po starcie, no bo udało mi się wejść jako jeden z pierwszych. No i co? E, od razu co zrobiłem, no to oczywiście, e, nie wiem, najpierw e, zacząłem kopać, starać się kopać jakieś diamenty, emeraldy na strefie bezpieczeństwa. No i co? No i pomysł był taki, bierzemy żelaki, ż-, żelazne sety i lecimy wykopać jeszcze lapis. I zaraz wam pokażę, co my zrobiliśmy. Yy, zrobiliśmy takie coś, że... Mm, oj, a te changi, no to już się troszeczkę szybciej ładują. O, że tutaj, yy, brało się bloki, się boostowało na górę, ale, ale ja widzę, że ktoś to zmienił trochę. No bo to było zrobione inaczej. O, tutaj macie półpłytki, ktoś zamienił na pełne bloki. I zrobiliśmy po prostu wokół, yy, taki... Aha, patrzcie, widzicie, tu na przykład jest obcięte już. No, tutaj coś jest jeszcze, tego nie było. O kurde, tu coś jest. Zrobiliśmy w kółko i chcieliśmy skakać na emeraldy, co nie? O, tu tutaj, e, zacząłem też grać z teamem, co nie? E, z taką małą, e, drużyną, z którym, e, miałem soja. To tutaj są emeraldy, które sam robiłem, sam ogrodziłem. O, to tutaj lapis wziąłem i mnie zabił jakiś youtuber, ale się udało za drugim razem. No i tak, no i, yy, zrobiliśmy takie coś i to nam na początku ułatwiło przemieszczanie. Ja niestety chyba jeszcze nie dostałem rangi i zostałem trochę oszukany, no bo tej rangi za topkę złota nie dostałem. Napisałem, e, ticketa, byłem dwa razy na D C, e, administracja w ogóle gada dwie różne rzeczy, więc, em, tak średnio. Ale mam S S-a i zamierzam pójść jeszcze, no bo bez Enia tutaj średnio się opłaca grać, chodzi mi o start. No bo z Eniem start wygląda w ten sposób, że wchodzisz sobie, y, i tak naprawdę masz wszystko na start. No, chwileczkę. Y, o, dobra. Teraz będziecie wszystko widzieć chyba. No to tak. Ym, dzisiaj sobie jeszcze może jakiegoś kluczyka otworzymy. Yy, i co dalej? No lataliśmy i ja sobie zrobiłem seta diamentowego jakiegoś trzy trzy czy coś takiego. O. Mam kość, monetę, gąbki, sześć refów, trochę lapisu, trochę półpłytek, trochę diamentów. Takie podstawowe rzeczy, co nie?
Yy, no i tak, yy, jeden yy, co był, no to udało nam się go wysetować i ma już tego maksymalnego seta, nie pamiętam nazwy. O, mamy epicki klucz, sobie otworzymy epicki kluczyk, zobaczymy, co dropnie. Ja se tam mam takie o, hełm Johnny Bravo, elytra Rexia, spodnie Johnny Bravo, buty Johnny Bravo, klata Rexia. I tutaj Johnny Bravo, Johnny Bravo, co nie? Więc nie ma jakiegoś wstydu. Yy, dobra, mm, i my musimy otworzyć skrzynki, a skrzynki są tu. No i co bym tu chciał, no. Scooby chrupki, no chyba tego nie było. Dodali nowego seta, widzicie? Ale Rexia, no to jest jak na tamtej edycji szefa, co nie? To jest to samo. Zobaczymy, co wypadnie. Cztery koksy. O. I tutaj był farcik, mam cztery koksy, czyli już jakby y, mogę się bić normalnie, no bo koksów nie miałem, a szkoda mi było hajsu na koksy. No bo y, na samym starcie ciężko takie rzeczy załatwić sobie. Dobra, no i co dalej, no. Mm, biłem troszeczkę rankingu, w sensie mam jednego killa, dwie śmierci, no bo raz mnie zabił jakiś śmieszny y, youtuberek, który no, y, przyleciał elytrą, skrytował mnie raz, no i mnie nie ma, no bo nie wiem, co on ma za enchanty. Chciałem wykopać jedynie lapis. No a się nie udało, no bo y, chłop się normalnie poczuł, wziął sobie tego kita sponsora, no i wiecie, taki youtuber ma łatwy start, co nie? Dobra. Mm, no ja nie wiem, no. Planuję, że jeszcze postaram się robić y, kilka razy w miesiącu jakieś odcinki albo filmy. Y, ja myślę, że to się sprawdzi. O, spawn się trochę zmienił. Jak ja byłem, no to jeszcze tych murów nie było. Co się zaczynało dziać, ale takich rzeczy nie było. Przecież tam się łatwo bić. Tam przecież wystarczy się bić i elytrą wlecieć w górę. Słabo oni to zrobili. Myślałem, że lepiej to zrobią. No ale jak widać, no to tutaj już jakieś boksiki są zrobione. Ja wam powiem tak, że yy, odcinki będą, live'y będą, ale teraz mam też trochę mniej czasu, no bo szkoła, wiecie o co chodzi, ja jestem w szkole, w drugiej klasie szkoły ponadpodstawowej, no to tam też nie ma tak łatwo, że y, mogę sobie nagrywać kiedy chcę, no bo yy, no mam z, różne zajęcia, co nie? I w szkole praktycznie no to siedzę od ósmej do, nie wiem, piętnastej, piętnastej trzydzieści, a w domu jestem o... W domu jestem przed y, osiemnastą, co nie? No to co, mam dwie godziny, z tego y, się szykuję na jutro, co nie?
No to tak, no to to by był chyba cały film. Yy, w razie co jeszcze będą jakieś odcinki. A tak to, to o, jakiś ładny kadr. <clears throat> Co, no i siema.